Siemka kochani, witam Was dzisiaj po raz drugi z dosyć taką niemiłą sytuacją, ale witam Was z Homą 13. Go strasznie dużo, bo aż tyle. Ja właśnie ją zablokowałam, dlatego nie pokazują Wam się komentarze. Tutaj Sara mnie oczywiście broniła, dziękuję kochana. Nie spam jej. Ona nie jest oszustką, tutaj tak samo. Tak samo dziękuję Dai Agi 00. Dziękuję Wam kochane bardzo. I teraz pospamuję też Sarze. Tak się dziewczyna nazywa. Sara do niej pisała, bo jak zwykle ja jestem opóźniona, nie byłam wtedy na MSP, więc ona mi wysłała wiadomość. Ona mówi, że ja na MSP 1 oszukałam ją na włosy Midą, jak ja nie gram w MSP 1, nigdy nie grałam. Nie rozumiem.